Wznawiam obrady. Panie pośle, bardzo proszę o zajęcie miejsca.
Pani marszałek,
Panie pośle, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu.
chcę, żeby ta Izba się obudziła i zrozumiała, co robi.
Panie pośle, na podstawie artykułu 175 ust. 3 regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku i bardzo proszę o zajęcie miejsca.
Pani marszałek, byłem świadkiem na tej trybunie, kiedy ministrowie mówią nieprawdę.
Panie pośle,
Kiedy posłowie naginają fakty.
na podstawie artykułu 175 ust.
Na komisjach nie dopuszcza się strony społecznej do głosu.
4 regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku i nie stwierdzam, że uniemożliwia pan prowadzenie obrad Sejmu.
A na domiar złego prezydent podpisuje niewłaściwą ustawę, która wyszła z tej służby. Co to ma być?
Panie pośle, pan nadal uniemożliwia prowadzenie obrad Sejmu.
To jest wszystko na nagraniach sejmowych, dostępne na stronach. Co wy tu robicie?
Na podstawie artykułu 175 ust. 5 podejmuję decyzję o wykluczeniu pana z posiedzenia Sejmu. Zgodnie z regulaminem Sejmu proszę opuścić salę posiedzeń. Proszę opuścić salę posiedzeń.
Ja w tym momencie bronię
Zarządzam przerwę w obradach Sejmu do godziny 10. Bardzo państwa przepraszam. Ustęp 4 regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku i nie stwierdzam, że uniemożliwia pan prowadzenie obrad Sejmu.
społecznej do głosu. A na domiar złego prezydent podpisuje niewłaściwą ustawę, która wyszła z tej służby. Co to ma być?
Panie pośle, pan nadal uniemożliwia prowadzenie obrad Sejmu na podstawie
To jest wszystko na nagraniach sejmowych, dostępne na stronach. Co wy tu robicie?
artykułu 175 ust. 3 regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku i bardzo proszę o zajęcie miejsca.
Pani marszałek, byłem świadkiem na tej trybunie, kiedy ministrowie mówią nieprawdę.
Panie
Kiedy posłowie naginają fakty.
pośle, na podstawie artykułu 175, na podstawie artykułu 175 ust.
Na komisjach nie dopuszcza się strony.
5 podejmuję decyzję o wykluczeniu pana z posiedzenia Sejmu. Zgodnie z regulaminem Sejmu proszę opuścić salę posiedzeń. Proszę opuścić salę posiedzeń.
Ja w tym momencie bronię
Wznawiam obrady. Panie pośle, bardzo proszę o zajęcie miejsca.
Pani marszałek,
Panie pośle, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu.
chcę, żeby ta Izba się obudziła i zrozumiała, co robi.
Panie pośle, na podstawie